Poranek Radia TOK FM.
Bolesław Piecha wygrał wybory na senatora w Rybniku. Tam wcześniej był senatorem kandydat Prawa i Sprawiedliwości. To Boże, Platformy Obywatelskiej, przepraszam, pan Piecha jest PiS.
Nie, Platformy.
No i sygnał ostrzegawczy dla Platformy?
No, ja powiem pani, że jeżeli to nie jest sygnałem ostrzegawczym, to ja już bym się zaczął zastanawiać, co nim może być. Ja przeanalizowałem te wyniki wyborów, porównywałem do poprzednich wyborów i mam kilka wniosków, które no nie są dobre dla Platformy. Platforma zanotowała spektakularny spadek. W poprzednich wyborach do Senatu 35%, blisko 35% wyborców w tym okręgu poparło kandydata Platformy. Wczoraj ledwie 18% i Platforma, co dla partii rządzącej w żadnym kraju nie jest dobrą wiadomością, jest na trzecim miejscu. Czasem partia rządząca w takie uzupełniające wybory przegrywa. W Anglii nawet uważa się, że zwyczajowo partia rządząca przegrywa wybory uzupełniające. Ale kiedy w Anglii partia rządząca przychodzi na trzecim miejscu na mecie, to to już jest bardzo poważny problem i sygnał ostrzegawczy.
Czy to jest taki wzrost poparcia dla Prawa i Sprawiedliwości?
Nie. Jest lekki, delikatny wzrost poparcia dla Prawa i Sprawiedliwości, ale raczej trzeba mówić, no, z całą pewnością jest to sukces PiSu i nie udawajmy, że to nie jest sukces PiSu.
Tak, nie, no to mówimy o tym, mówię o tym od rana.
To jest sukces PiSu i sukces PiSu, który również polega na zdolności tej partii do mobilizacji wyborców, bo to, co jest znamienne też w tym wczorajszym głosowaniu, to jest rekordowa, jak na wybory uzupełniające w Polsce, 11% frekwencja. 11% wydaje się mało, ale do tej pory mieliśmy wybory uzupełniające, w których 2% ludzi głosowało albo 3%, a jak przekraczała 5%, to mówiło się o sukcesie frekwencyjnym. Tutaj 11% osób poszło do wyborów. Elektorat PiSu zmobilizowany mniej więcej na tym poziomie, na którym poprzednio.
Też wielką kampanię tam prowadził Jarosław Kaczyński.
No wielka kampania. PiS pokazuje zdolność mobilizowania swojego elektoratu, choć w dalszym ciągu nie pokazuje zdolności, ale to jest problem bardziej długofalowy dla PiSu, bo dziś odniósł sukces, ale w dalszym ciągu nie pokazuje zdolności przyciągania nowych wyborców.
Tak, mhm.
Natomiast w warunkach spadku Platformy to PiS nie musi nawet zdobywać nowych wyborców, dlatego że ta duża grupa, którą ma,
Wystarczy, co ma. Mhm.